Medycyna, prawo, inżynieria medyczna, informatyka cieszą się największą popularnością wśród tegorocznych maturzystów. Kończy się pierwszy etap rekrutacji na krakowskich uczelniach. Tylko do jutra można rejestrować się na Uniwersytecie Jagiellońskim. To ostatni moment na decyzję, co i gdzie studiować. Warto dobrze się zastanowić, bo co piąty bezrobotny w Małopolsce ma wykształcenie wyższe. Agata Jędrzejczyk-Delong.
Najwięcej wśród bezrobotnych jest obecnie ekonomistów, kulturoznawców, a ostatnio nauczycieli.
Jestem zwolniona w tamtym roku. Została szkoła w Krakowie zlikwidowana i zostałam bez pracy.
Nie jest łatwo, potwierdza Anna Czerwiec. Skończyła administrację. Teraz, by zwiększyć swoje szanse na rynku pracy, chce studiować zarządzanie.
Rozwijać się pod względem um, um, bycia menadżerem w różnego rodzaju korporacjach albo prowadzenia szkoleń. Wydaje mi się, że może w tym obszarze znajdę pracę.
W Grodzkim Urzędzie Pracy w Krakowie zarejestrowanych jest prawie dwadzieścia sześć tysięcy osób. Co piąta ma wykształcenie wyższe. Dziś nikt nie ma wątpliwości, studia pracy nie gwarantują. Trzeba więc wybrać perspektywiczny kierunek, a niezależnie od tego być gotowym na zmiany. Według badań Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości i U J u o zatrudnienie trudno nawet po tak zwanych kierunkach zamawianych. Za wcześnie na komentarze przekonuje jednak rektor Akademii Górniczo-Hutniczej, bo dopiero w tym roku będą pierwsi absolwenci tych kierunków. Chwali się, że dziewięćdziesiąt procent absolwentów A G H znajduje pracę w ciągu trzech miesięcy od ukończenia studiów.
Po kierunkach I T, takich właśnie jak informatyka, automatyka i robotyka, mechatronika. Y, oczywiście, że praca jest cały czas, to jest stabilne zainteresowanie przemysłu absolwentami tych kierunków.
To rzeczywiście dobry czas dla kierunków ścisłych, wynika z badań Małopolskiego Urzędu Pracy. Niestety nie wszyscy mają w tym kierunku zdolności. Łukasz Kalmus nie poradził sobie na A G H. Teraz chce studiować to, co go naprawdę interesuje – geografię. Czy myśli pan już na tym etapie, czy będzie praca po tym kierunku?
Myślę, ale staram się nie myśleć. No, jak czytam właśnie o, o tym, jak jest z pracą po geografii, no to dużo jest e, niepochlebnych właśnie opinii w internecie.
Czy zatem humaniści skazani są na porażkę? Zdaniem ekspertów rynku pracy wkrótce może pojawić się dla nich zielone światło.
Dla socjologów, zwłaszcza dla osób ze znajomością statystyki i umiejętnością opracowywania danych.
Będą mogli znaleźć zatrudnienie obok inżynierów i programistów w obsłudze i analizie informacji zawartych w tak zwanej chmurze. To ogromna ilość danych przedsiębiorstw przeniesiona na serwery firm zewnętrznych.
Z szacunków wynika, że do dwa tysiące piętnastego roku będzie utworzonych piętnaście milionów miejsc pracy w tym sektorze na całym świecie i ten trend na pewno będzie zauważalny również w Polsce.
Szanse mają też osoby biegle posługujące się rzadkimi językami, na przykład rumuńskim, chińskim czy skandynawskim. Rynek pracy ciągle się zmienia, nie pozostaje nic innego jak zmieniać się razem z nim. Agata Jędrzejczyk-Dyląg, Kronika.